Zgadujemy, zgadujemy, tapujemy, zapraszamy, dołączamy, bawmy się, szalejmy, cofnijmy się do czasów z dzieciństwa, zapomnijmy na chwilę o tych troskach i wróćmy do zabaw. Zgadujcie, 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 cóż to za bazgroła, a cóż to to jest, a cóż to to być może. 10 sekund zostało, 9, 8, 7, 6, coś tam, co jest po 6. Potem jest 4, 3, jakiś numerek, jedynka i stop, mamy je. Lecz jeżykiem to dziś nie będzie, zgadujemy dalej, zgadujemy dalej. Kto już zgadł, tapu, tapu, tap. Kto już tapu, tapu, tap, udostępnić proszę.
O,
Tutaj obserwujemy, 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 obserwujemy. Jak już zaobserwowaliśmy, możemy obserwować i zaobserwować jeszcze raz. Niech nie zapomnij, jeszcze jedna tylko zagadka będzie. Ale. Halo, słucham? Co? A, jutro też tu będę.